Cześć wszystkim, nazywam się Oskar Dudycz i chciałbym Was zaprosić gorąco na najbliższy Segfault Unconference. Jest to jedna z moich ulubionych konferencji, dlatego specjalnie dla Was przygotowałem na nią również wystąpienie o tym, jak stworzyć najgorszy system event sourcingowy. Wydaje się to dosyć proste, ale wcale takowym nie jest, bo po pierwsze musimy stworzyć system, który faktycznie jest event sourcingowy. Po drugie, musimy zebrać wszystkie materiały, które są najgorsze. To akurat jest w sumie proste, bo to już zrobiłem za Was. A na koniec jeszcze zrobić coś, co działa, a w zasadzie trochę działa, ale jest na tyle beznadziejne, że zamienia życie zespołu programistycznego i produktowego w jedno wielkie nieszczęście. Także jak chcecie zobaczyć, chcecie nauczyć się przez zaprzeczenie, jak zrobić dobry system event sourcingowy, to zapraszam Was na najbliższy Segfault. Cześć!